Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale FIFA 20. No i cóż, kolejny odcinek przed nami, czas zacząć, więc mam nadzieję, że będzie się działo, bo jest grubo. Teraz będziemy grali w Lidze Mistrzów z Inter Mediolanem. No na chwilę obecną mamy 0 punktów, jeden mecz przegrany. Zobaczmy naszą ligę, jak to wygląda. Jesteśmy na czwartym miejscu, mamy 15 punktów. Atletico ma 21, do Realu tracimy 3 punkty. No nieźle nam się sezon zaczął. W półfinale Supercopa będziemy grali z Realem Madryt. No to się będzie działo. No ale cóż, no cóż, no cóż. Cóż tutaj można by rzec. Więc nas będzie interesował ten mecz z Interem Mediolan, żeby wygrać cenne 3 punkty. Nic mi nie pozostaje, jak zaprosić Państwa do oglądania. No i dobra, przejdźmy do tego meczu. No i cóż, zaczynamy na spokojnie. Może nam się tu coś uda wygrać, w co chyba wątpimy. Messi przerzuca do Firpo na lewą stronę. Neymar. Kurczę, brakowało mi tego Neymara w tej Barcelonie, nie? To był błąd ich, że oni go w ogóle sprzedali. Vecino przeszedł naszą obronę. No ale na spalonym był zawodnik Mediolanu. Bardzo nas to niezmiernie cieszy. De Jong. Zagrajmy tutaj do Firpo, do Neymara. Zejdźmy w dół. Super Griezmann. Kurde, De Jong. Świetnie do Neymara. Neymar. Parę zwodów, no ale no niestety obrońcy nas wyprzedzili. Przejmijmy tą piłkę. Dobrze, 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 dobrze. Neymar. Przerzućmy to do... Aj, mogliśmy bardziej do Semedo przerzucić, no ale dobra, jest ta piłka u Semedo. Co zrobi Semedo do De Jonga? De Jong szuka Griezmanna. Griezmann za bardzo. Okej, Messi. Dobra, wrzućmy to, wrzućmy to. Ach, ten Griezmann. Normalnie dla mnie to jest chore, że go zostawiłem, no ale cóż. Zabierzmy tą piłkę. Lukaku. Podanie do Aspas. Aspas przedzierał się, ale świetnie Vidal z Piqué współpracują. Ter Stegen do Firpo.
Dobra, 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 dobra. Powiem wam, że będzie niezły wyczyn, żeby to wszystko wygrać. Bo to jest masakra, jak żeśmy zaczęli. Ale może teraz... Oleż Messi strzelił bramkę, super. Mam nadzieję, że uda nam się tą powtórkę zobaczyć. Bardzo ładnie Messi tam poszedł. Na szczupaczka, zobaczmy. Firpo ładnie wrzucił i świetnie urwał się obrońcom prawie. Zobaczmy to z drugiej kamery. Ależ się rzucił, jak na Messiego to jest normalnie cud, że on taką piłę uderzył. No ale cóż, nieważne jak uderzył, ważne, że my od 23 minuty prowadzimy z Inter Mediolan 1-0. Więc jest bardzo dobrze. Może będzie druga szansa na bramkę. Griezmann do De Jonga. De Jong do Griezmanna, ależ mu odskoczyła ta piłka. Kurde mole. Dobra, 44 minuta. Ajbrowicz odebrał nam tą piłkę. No i Inter się rozkręca. Aspas, ale nie doszła piłka do zawodników Interu. Świetnie nasi. No i koniec pierwszej połowy. No i na ekranach nasz strzelec bramki na 1-0. No powiem wam, że od razu lepiej mi się troszeczkę gra. Mam nadzieję, że jeszcze jedną brameczkę jakąś tu ukąsimy. To by było już naprawdę bardzo fajnie. Ale to się zaraz wszystko okaże. Ej. Eriksen. Jak nie ma kto strzelać, to przychodzi Eriksen na ratunek, jak to się mówi. Ale okej. Dobra. Wyjazd tą piłą do przodu, panowie, gramy długie piły. De Jong, kurczę, jest normalnie tak dla mnie dobrym zawodnikiem się zrobił tutaj teraz w klubie. Aj, szkoda, szkoda, szkoda. Może teraz De Jong szuka Messiego, jest Messi, ale Messi stracił piłkę. Busquets, Griezmann do Messiego. Griezmann, co on zrobi? Griezmann tylko nie straci piłki, okej. Busquets szuka kolegów. Wijnaldum. A Messi! Ach. No i cóż, 73 minuta za nami już. Oj, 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 świetnie, świetnie tam pikę na ślizgu. Bardzo dobrze, Ter Stegen bez problemu łapie. Messi przy piłce, Messi się rozkręca. Dobra, poczekajmy na kolegów. Oddaj Messi to. <laughs> Kuźwa, czego nie szybciej tę piłkę podałeś? Jezus, masakra. Uwaga, bo się robi niebezpiecznie. A Samoch poradził sobie. Aj, Eriksen. Dobrze, Ter Stegen. Oj, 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 ale błąd taki wybicia, nie możemy tak, panowie. Griezmann. Dobra, do skrzydełko, do Messiego. Rozkręć to tempo. Dobra, poczekajmy na kolegów. Griezmann. Griezmann. Do Busquetsa. Busquets. Aj, stracił na rzecz Brozowicza. Vencino. Vencino. Czy nikt mu tej piłki nie może odebrać? Ja pierdyle, Martinez. Świetnie. Świetnie. Virgil van Dijk. Jest Griezmann. O Jezus. No. Już myślałem, że coś będzie z tego, ale... Dobrze jest, panowie, świetnie. De Jong, De Jong, dawaj. Aj, daj, oddaj tą piłkę. Kurde, ciężko się gra. Oj. Oj. Houston? No gryź go tam po kostkach. Ojoj. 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 Eriksen nie trafił, na szczęście. No i cóż, pan sędzia kończy to spotkanie. My wygrywamy 1-0, 3 cenne punkty dzięki temu panu. Uhu! No i dobra, jest ok. Kolejny mecz nas tam czeka. Nie wiem, czy nie, to nie będzie chyba bodajże Sevilla, ale zaraz zobaczymy, kogo mamy na tacy. Tak jest, Sevillę mamy do obgrania. No to zapraszam do oglądania i walczymy o te cenne 3 punkty. De Jonga przesuniemy na Busquetsa, Neymara damy do środka, bo świetnie tam Neymar sobie radził w środku za Griezmannem, ale puścimy tam Depaya. Pereira? Nie, Lenglet zagra za Piqué, nie, za Van Dijk'a go damy, bo on też tam ostatnio nam marudził, że troszeczkę nie gra. No i co, Busquets? Akiemie wpuścimy? No i chyba tak. No i tak wygląda nasz Dembele, Messi, Neymar. A więc zaczynamy.
Świetnie. Leo Messi. Messi, Messi, Messi. Odegraj Semedo. Semedo. Spokojnie, panowie. Dobrze. Depay. O Boże, 6. minuta. Matec Depay. Aż się serduszko cieszy. Zobaczmy tą powtórkę. Ale sobie tam przerzucił tą piłeczkę. Zobaczmy jeszcze raz. Semedo, podanie do De Jonga. De Jong do Depaya. Depay. Już myślałem, że nie wejdzie to, ale jednak ten słupeczek nasz na szczęście nam pomógł. Więc jest dobrze już. Od 6. minuty prowadzimy 1-0 z Sewillą, więc jest dobrze. Może coś z tego będzie, jeszcze jedną brameczkę, jakbyśmy huknęli, to by się już lepiej nam grało. Messi. Messi na spokojnie do Depaya. Depay huknął! Ach! Jest! Gol! Kuźwa, naspalony. Ale Depay tam, powiem wam, huknął. Kurde, szkoda, że ten pierdolony... <laughs> Oj! Pręcik był, a Messi na spalonym. Depay. Próbował się tam prześliznąć, ale się nie udało. Suso. No, jest dobrze, jest dobrze. Kontrolujemy grę w tym spotkaniu, więc to nas bardzo niezmiernie cieszy. Neymar. Neymar! Ach! Dobrze. No i nasz trener Kapusta niezadowolony, że to nie siadło po strzale Neymara. Króciutko. Neymar wrzuca. Depay. Aj. Ach, szkoda, nie doszło. No i cóż. Jedziemy drugą połowę. Na razie bardzo, bardzo mnie to cieszy, że prowadzimy te skromne 1-0. Oj, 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 jakie podanie do Suso. Czy on dojdzie? Niemożliwe, że on to... Ech, już. Dobrze, Piqué. Uff, bo mogło być groźnie, ale że Suso do tej piły doszedł, to jestem normalnie pod wrażeniem. Świetnie. O, drugi De Jong gra w Sewilli, ale to nie ten De Jong. Frank u nas gra. Neymar do Depaya. To jest normalnie zawodnik, kurde, w setno kupiony. Bardzo mi się nim dobrze, fajnie gra. Jak tylko ma możliwość wejścia, bo jest ogólnie zmiennikiem Griezmanna, ale, że tak powiem, chyba on będzie taką dziewiątką już na stałe, bo Griezmann to jest normalnie niewypał jako napastnik.
Ale uwaga, bo tutaj mamy znów szansę. Depay. Poczekajmy. Aj. Jeszcze raz. Do kogo? Dawaj to. Kuźwa. I teraz kto dogoni Suso? Ja pierdyle, jak ten Suso nam tu ucieka, nie? Kolego. No. W końcu. Szybkie odegranie do Neymara. Neymar do Messiego na prawe skrzydło. Spokojnie. Tu ucieka nam Depay. Poczekaj do Messiego. Aj! Szkoda, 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 że ta piłka nam odskoczyła. Bo mogłoby być coś z tej akcji. Czy mógłby... O co tu chodzi, Dembele? Depay, Depay. Memphis, Depay. Aj! Za słaby strzał. Szkurde. A już mogło być 2-0. No, musimy ciągle wygrywać mecze, no bo Atletico Madryt nam naprawdę bardzo wysoko odskoczyło. No my też <clears throat> start w sezonie mieliśmy bardzo kiepski troszeczkę. Teraz dopiero zaczyna się to wszystko nam układać. Więc jest naprawdę o co walczyć. Musimy każdy mecz wygrywać. Świetnie. I poszedł. Depay. Idź. Uderz. What the fuck? Okej, może coś z tego będzie. Depay. No i Neymarino bardzo stracił piłkę szybko. Oj, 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 oj. Ten Suso już mnie tu zaczyna denerwować. Świetnie Lenglet wyczyścił to. O to chodzi, właśnie tak mamy grać. Ostro. Kuźwa, ale celniejsze podania. Depay. Do kogo? Dembele chciałeś odegrać. I znów ta piła do Suso. Ja pierdyle. Oj, teraz Lenglet się pomylił. Ale świetnie. Fati. Chyba to był Fati. Suso zszedł, no to dobrze. Ter Stegen świetnie piąstkuje. Ale to jest Semedo wyjaśnia tam. Poczekajmy, Dembele. Messi. Aj, Messi stracił tą piłkę. Szkoda, szkoda. Bo mogło być ciekawie. Ojoj. Good day. Ale obrońcy na posterunku. Świetnie. Teraz Messi masz dużo miejsca, ale my sobie pogadamy do Memphisa. Spokojnie, spokojnie. Messi! Że Messi nie strzelił z lewej nogi, to jest normalnie cud.
Neymar schodzi, wchodzi Pereiro. A cóż, damy młodym też pograć. I wygrywamy skromnie 1-0 można powiedzieć. Ale chwila, bo mamy jeszcze szansę na powiększenie przed do końca. Ale to nie, już pan sędzia będzie. Kończ to! No a to już. <gasps> Ojoj, kończ. Na szczęście skończył. No i wygrywamy 1-0 z Sewillą. Mamy cenne 3 punkty, co nas bardzo niezmiernie cieszy. Więc jest bardzo dobrze. Przy piąteczki jej trenerów. No i dobra, kolejne mecze mamy. Co tu chcą od nas? Dobra, mało ważne, przewiniemy to. Z Eibarem zagramy, ale mecz sobie ten przesymulujemy. Myślę, zobaczmy na Eibar. Tak, jest poza dziesiątką, więc spokojnie możemy sobie przysymulować. No i zobaczmy, jak będzie ten wynik. 4-0, dwie bramki Neymar i dwie bramki Waj. Kurde, nie zwróciłem uwagi. Tu mamy Ligę Mistrzów. Gramy z Sławia Praga, ale ten mecz chyba też sobie przesymulujemy. Zróbmy sobie trening na szybko zawodników naszych. Depay bardzo nam się tam świetnie rozwija. No i z Pragą też sobie przesymulujemy mecz, bo to nie jest jakiś wyczyn, żebyśmy sobie mogli ten mecz przegrać. No ale wszystko się może zdarzyć. Zobaczmy, co tu będzie, co tu będzie. I wygrywamy 2-0 po bramce Messiego i De Jonga, co nas bardzo niezmiernie cieszy, więc w Lidze Mistrzów też mamy 3 punkty. No i widzę w tabeli jesteśmy na trzecim miejscu, mamy 21 punktów, 3 punkty straty do Realu, z którym właśnie będziemy grali, a 6 punktów do Atletico Madryt. O Jezus. Więc przejdźmy do tego meczu. Eden Hazard. Oj, Semedo. Aj, przeszedł, kuźwa. Ale jest Sergio Busquets na swoim posterunku. Messi. Spokojnie, spokojnie. Okej. Musimy bardzo spokojnie grać, bo kurde, tu może być nieciekawie. Dobra, Messi, rusz. Poczekajmy na zawodników naszych, bo jesteśmy sami. W sumie mogliśmy uderzyć, no ale dobra. Też nie wiedziałem, co mam z tym zrobić ogólnie.
O, pressing poszedł, więc Real się pogubił w obronie. Neymar. Wrzut. Aj, nie dokładnie. Ale przejmiemy tą piłkę. No na chwilę ją żeśmy Oj, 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 oj. Eden Hazard do Casemiro. Casemiro przerzuca do Bale'a. Bale opanował tą piłkę na prawym skrzydle. Bale wzwód. Minął naszego obrońcę. Ojoj. Ojoj. Wybij. Nie tu. I na szczęście Hazard nie wiedział, co ma z tą piłką zrobić. No to kurde, musimy wygrać, żeby mieć cenne 3 punkty. Wtedy Real dogonimy sobie. My i byśmy byli chyba na drugim miejscu, ale to wszystko się okaże po 90 minutach gry. Neymar. Neymar. I jeszcze jeden zwód. De Jong, De Jong. Środek bramki. Boże, De Jong. To nie tak. Ale ten mecz się nie układa normalnie. Messi. Messi kontra Marcelo. Marcelo go próbuje dogonić, ale Messi się urwał. Messi będzie niebezpiecznie. Do De Jonga troszkę za plecy. De Jong, przerzucenie i... O Jezus. A tak było blisko. No i jakiś dziwny faul był. Króciutko. Virgil. Dobra. Opanujmy to do pierwszej połowy bezbramkowo. No, panie sędzio, kończ tą połowę, bo już... Ojoj, ojoj. Bale. Kurde, pogubili się nasi obrońcy. Bale? Czy ktoś nie może go zatrzymać? Na szczęście za słabo. O ja pierdyle, co tu się dzieje? Dobra, koniec pierwszej połowy. Boże święty. No. Dobra. Griezmann, De Jong tutaj. Busquets zejdzie, a wejdzie Depay. Griezmanna damy z tyłu. No, Griezmanna zostawimy z tyłu, tak jak właśnie i Depay. Może coś z tego wyjdzie. W co wątpię. Chyba.
Jest szansa, Semedo się zagalopował aż pod pole karne. Depay, Depay szuka kolegów i Courtois broni. Ach. Bale schodzi. Przestrzelił nawet. Ja pierdylem. No ale cóż, dobrze jest Neymar. Depay. Kurde, muszę znaleźć innego napastnika za tego Griezmanna, bo już normalnie mnie szlak zaraz trafi z tym Griezmannem. Niebezpiecznie, ale Van Dijk na posterunku. Króciutko. Neymar się wrócił aż do obrony. De Jong. Do Griezmanna. Griezmann, tylko nie zepsuj tego. Virgil, aż się tam Nasz obrońca aż tam poszedł. <gasps> Coś ty zrobił. Piqué wyczyścił. Świetnie. Semedo. Przepraszam, Messi. Na spokojnie. Panowie, na spokojnie. Przerzućmy tą piłkę na lewą stronę do Neymara. A faul! Ty mendo mała chodząca. Asensio. Bender. Do Benzemy. Oj, Asensio. Ale Piqué na swoim miejscu. Więc jest dobrze. Może to jest ta szansa. Neymar na Firippo. Firippo do Griezmanna. Griezmann. Kuźwa i stracił tą piłkę. Co za gamoń. Niebezpieczeństwo za... O, przepraszam. No dobra. Może to jest ta akcja. No ale niedokładnie to doszło wszystko. Kurde, powiem wam, że to jest nie do pojęcia. Aj, szkoda, szkoda. No kurde, no są nam cenne punkty potrzebne i to jeszcze z Realem. Tym bardziej. Ojoj, ojo. Świetnie Semedo przejął tą piłeczkę.
Neymar. Może to będzie ta akcja stulecia. Świetnie Neymar. Poczeka, szuka kolegów. Griezmann. Griezmann. Tia. No i cóż. Co ja mogę więcej powiedzieć na temat tego Griezmanna? No co ja mogę powiedzieć? To jest katastrofa. Griezmann. Depay! Aj, Courtois. Depay. Aj, przepraszam, Winlandu. A, on dostaje żółtą kartkę za tamten faul. Ależ kurde, Depay mógł. Mógł. No dobra. Zagrajmy krótko. Messi. Messi. Ej. Neymar. Neymar, wrzuć, wrzuć. Dobrze i... Nie wierzę. Fati. Ale żeś spudłował. No i koniec tego spotkania. To była seta w tym meczu. Boże święty, aż mnie serducho zabolało. Jak on tego nie strzelił? Ojejuś. No statystyki są powiedzmy wyrównane. No cóż, jeden punkcik na naszym koncie. Ale mnie boli ta seta, kurde mole. Mamy 22 punkty, 3 punkty cały czas za Realem. Ajajaj. Dobra, zróbmy tu trening. Bo obrońców. Normalnie mnie to kurde boli. Taka seta poszła. A tutaj kurde, no niewykorzystana. A jak on mógł się tak pomylić? Aż mnie zabolało. Dobra, ten mecz przesymulujemy. Aczkolwiek zobaczmy tabelę. Ta, spokojnie, bo oni są na 15 miejscu, więc tu nam nic nie grozi. Ustawmy sobie ten nasz drugi składzik. I to nas niezmiernie cieszy. Lenglet strzelił bramkę i Fati dwie brameczki, no. Ale nie, i tak ci nie wybaczę tej bramki przeciwko Realowi, kurde, której nie trafiłeś. No zabolało mnie to bardzo, bo to była setunia. To była setunia. Tabela. Tu też możemy sobie spokojnie przesymulować. No i cóż, zobaczmy z Levante. No i elegancko 2-0, Griezmann i Depay. No i cóż, bardzo fajnie. Tu mamy meczyk z Lidze Mistrzów, z Slavia Praga. Pierw zrobimy sobie trening, żeby im było. Tu musimy obrońców troszeczkę też wyćwiczyć.
Ok, przejdźmy dalej. No i cóż, ze Slawą Praga na chwilę obecną mamy 6 punkcików. Ten mecz sobie przysymulujemy, bo to jest drużyna, która nam nie zagraża aż tak. O, co tu się działo? Dobra, cóż tu się stało? Któż to? <gasps> A, Rejs, kontuzja, ajajaj. Dobra, dajmy De Jonga. No i gitarka. No i możemy sobie spokojnie przysymulować. Będziemy mieli trzy cenne punkty. Tu się by cud jakiś zdarzył, żeby było inaczej. No i Lenglet, Dembele, Depay 3-1. Wygrywamy, mamy cenne 3 punkciki, więc to nas bardzo niezmiernie cieszy. Zobaczmy tabelę. No, kliknij się, o, mamy trzecie miejsce, 28 punktów. 3 punkty straty do Realu. Oj, tu mamy troszkę więcej jeszcze do tych. Tabelę będzie zamykało Celta Vigo. No i cóż, moi kochani, mógłbym rzec, a chyba przejdźmy do tego meczu jeszcze, bo to będzie z Celtą Vigo. Ta, oni zamykają tabelę, więc nic nam nie zagraża. No i zobaczmy ceny nasze 3 punkty. Wygrywamy 2-1 po strzale Depaya, co nas bardzo niezmiernie cieszy. No cóż, moi kochani, to będzie wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Elo!